Dzień dobry, moi drodzy. Lekcja, którą dzisiaj sobie przerobimy, jest to lekcja pod tytułem Jak to działa? 16. lekcja z podręcznika <clears throat> do informatyki do klasy szóstej wydawnictwa WSiP. Oczywiście, żeby przerobić tą lekcję, nie trzeba wcale korzystać z tego podręcznika. Ja wszystko pokażę krok po kroku. Dlatego ci, którzy uczą się z innych podręczników bądź w innej, starszej klasie, również skorzystają z tej lekcji, jeśli tylko chcą. Więc moi drodzy, pierwsza rzecz, którą zrobimy, to wejdziemy sobie na dokumenty Google. Mam nadzieję, że każdy z Was ma już swoje konto na Google. Te szkoły, które korzystają z Google G Suite, mogą mieć już takie konta pozakładane. Jeżeli nie, możemy założyć sobie konto prywatne, z tym, że pamiętajmy, że trzeba mieć ukończony 16 rok życia. Kto nie ma ukończonego 16 roku życia, musi mieć konto, specjalne konto dla młodszych osób założone przez rodziców. Dobrze, moi drodzy, jak wejść na dokumenty Google? Możemy albo tutaj przez 9 kropek na stronie na przykład google.pl przejść do sekcji dokumenty. Możemy w ten sposób. <clears throat> Możemy przejść przez dashboard, taką główną tablicę <clears throat> pakietu G Suite, a możemy też wpisać po prostu adres docs.google.com. I ja wejdę w ten sposób. <clears throat> Ja już jestem zalogowany, kto nie jest zalogowany, ten będzie musiał w tej chwili się zalogować. I tutaj zobaczmy, możemy sobie stworzyć nowy dokument na podstawie jakiegoś szablonu bądź zupełnie pusty. My dzisiaj stworzymy arkusz kalkulacyjny, więc klikam sobie tutaj z lewej strony na arkusze. I również taki arkusz mogę stworzyć z szablonu bądź zupełnie pusty. Zobaczmy, jakie mamy tutaj szablony, lista obecności, lista zadań do wykonania, arkusz ocen, kalendarz. Tych szablonów, jeśli tu klikniemy, jest więcej, plan podróży i tak dalej. Tygodniowy arkusz godzin. Tu możecie sobie przejrzeć ciekawe plan ślubu, ciekawe już szablony. My stworzymy sobie pusty.
Oczywiście ten widok jest nam znany, to jest arkusz kalkulacyjny. My dzisiaj będziemy korzystać z arkusza właśnie tego dostarczonego przez Google, który działa online, czyli w chmurze. Te pliki zapisują się na naszym koncie w chmurze, co to znaczy tak naprawdę na jakimś serwerze i mamy dostęp do tych dokumentów <clears throat> z dowolnego miejsca, w którym jest internet. Możemy również z telefonu komórkowego zajrzeć do tych dokumentów z komputera innej osoby, jeśli tylko zalogujemy się przez internet na swoje konto. Oczywiście oprócz tego arkuszu mamy do dyspozycji arkusz kalkulacyjny od firmy Microsoft, nazywa się Excel, lub z darmowego, legalnego pakietu biurowego LibreOffice i tam się nazywa ten arkusz po prostu Calc. Tak jak w każdym arkuszu kalkulacyjnym mamy kolumny pionowe i wiersze poziome. Kolumny są oznaczone literami i zobaczcie, że jeśli kliknę na daną literę, zaznacza się cała kolumna. Jeżeli kliknę na jakiś wiersz, zaznacza się dany wiersz. Możemy zaznaczyć <clears throat> jakiś dowolny obszar, trzymając lewy przycisk myszy wciśnięty. Jeżeli chcemy zaznaczyć niesąsiadujące ze sobą obszary, trzymamy wciśnięty przycisk Ctrl na klawiaturze, czyli ten w skrócie jest to zapisane CTRL, na przykład w lewym dolnym rogu. Trzymam wciśnięty i zobaczcie, mogę zaznaczać niesąsiadujące ze sobą obszary, czy nawet pojedyncze komórki. Pojedyncza taka kratka, tak, jeden taki prostokącik, to się nazywa komórka. Każda komórka ma też swój adres. Na przykład ta komórka ma adres B5, tak to podajemy. Ta komórka ma adres E11. To są pojedyncze komórki, natomiast zakresy podajemy w taki sposób. Na przykład teraz zaznaczyłem zakres od C5 do F10, czyli podajemy zakres tutaj od najmniejszej kolumny, najmniejszego wiersza, czyli C5 do najdalszego 10. Najdalszy wiersz i najdalsza komórka. To, co dzisiaj sobie zrobimy, to taki arkusz, który będzie demonstrował zasadę dodawania pisemnego. Żeby te nasze tutaj kolumny i wiersze przypominały bardziej kratkę w zeszycie, to zrobimy sobie tak, że zaznaczę wszystkie kolumny i wszystkie wiersze, czyli klikam sobie tutaj, zobaczcie, wszystkie są zaznaczone. Teraz najadę myszką pomiędzy kolumnami, tak żeby zamieniła się wskaźnik myszy, żeby zamienił się w takie oto strzałeczki i sobie zmniejszę szerokość kolumn. Widzimy, już wszystkie kolumny się zmniejszyły. Natomiast, żeby to wyglądało jak kwadrat, to może jeszcze troszeczkę zmniejszę. Natomiast wysokość wierszy powiększę, czyli najeżdżam tutaj pomiędzy pierwszym a drugim wierszem. Kursor zamienia się w strzałeczkę i trochę powiększam. No i zobaczmy, że mamy już teraz takie kwadratowe komórki, bardziej przypominające kratki w zeszycie. Będziemy sobie dodawać dwie liczby pięciocyfrowe. Na razie wpiszę tutaj jakąkolwiek liczbę, ale na zasadzie takiej, że w każdej komórce będzie tylko jedna liczba. Cyfra właściwie. No i tutaj też losowo możemy sobie podać jakieś tam cyfry. Tu sobie wpiszę znak plus, bo to będzie dodawanie, tylko zobaczmy, że akurat w tym arkuszu, jeżeli wpiszę plus, to od razu on oczekuje, że ja będę chciał dodać jakieś komórki. O, widzimy? Tu już się wpisują te adresy komórek. Więc zamiast tego może sobie wpiszę plus w cudzysłowie. W ten sposób, że to jest dodawanie. I teraz, tak jak w dodawaniu pisemnym, a może jeszcze sobie tutaj powiększymy, zaznaczę znowu wszystkie komórki. Tutaj zmienię czcionkę, żeby to była czcionka trochę większa, a może nawet 12. I zmienię wyrównanie na środek każdej kratki. Dobrze, teraz zaznaczam zakres od C4 do H4, czyli zobaczmy w ten sposób. I zrobię sobie taką kreskę, jak to robimy w dodawaniu. A tu jeszcze wyrównanie w pionie może zrobię, żeby były równo też na środku wszystkie. To może tak. I tu. No. I teraz jeszcze raz zaznaczam ten obszar.
I tutaj zobaczmy, są obramowania, więc ja wybiorę takie jak gdyby obramowanie na samym dole, dolna krawędź. Trochę cienka jest ta linia, więc sobie wybiorę, to jest kolor, tutaj żeby była grubsza. O. I to będzie moje dodawanie. No dobrze, zobaczmy. Ręcznie jakbym miał tutaj dodać, to by było tak, 0 plus 9, czyli 9. Oczywiście nie będziemy tego robić ręcznie, tylko stworzymy sobie specjalną formułę, która to obliczy. 6 plus 0 to 0. <clears throat> To by było proste taką formułę napisać. Ale uwaga, zobaczmy, co będzie tu. Jeżeli 5 plus 7 to jest powyżej 10, tak? To jest 13, więc ja tutaj nie mogę sobie napisać 13, tak? Bo zobaczmy, to by było proste. Bym mógł napisać równa się ta komórka H3 plus, ups, jeszcze raz, o, plus ta komórka H4 to jest 9. Tutaj to by się zgadzało. Tu równa się ta komórka plus ta komórka też by się zgadzało, ale zobaczmy tutaj. Równa się ta komórka plus ta komórka, no to tu wyszła liczba powyżej 10. Wiemy, że ta jedynka powinna wylądować tutaj. Dlatego no nie da się tego zrobić tak bardzo prosto. Zrobimy to w inny sposób. Musimy posłużyć się funkcją jeżeli. Jak to zrobimy? Zobaczmy. Tutaj klikam, gdzie ma się pojawić wynik działania tej funkcji. I teraz sobie klikam wstaw, funkcja, logiczne, jeżeli. I tutaj zobaczcie, mamy opisaną tą funkcję. Jeżeli wyrażenie logiczne, czyli to jest jak gdyby nasze takie pytanie wyrażone w sposób matematyczny, na przykład czy liczba w danej komórce jest większa od na przykład 10, albo czy liczba w tej komórce jest większa od liczby w tamtej komórce, albo czy dana liczba równa się innej liczbie. I teraz tak, po średniku trzeba zapisać wartość, jeżeli prawda, czy jeżeli odpowiedź na to pytanie brzmi tak, to zostanie wklejona taka wartość. Jeżeli odpowiedź na to pytanie brzmi nie, to zostanie wklejona inna wartość. Tutaj zobaczmy, mamy podsumowanie, tak? Można sobie to przeczytać. Tu mamy jeszcze więcej informacji o funkcji jeżeli. Kiedy klikniemy, to włączy nam się tutaj pomoc i możemy sobie więcej na ten temat przeczytać. Zachęcam Was do tego, żeby sobie tutaj to przeczytać.
Ja natomiast Wam pokażę, jak to zrobić dzisiaj, żeby nam to zadziałało tak, jak chcemy. Czyli pamiętajmy, najpierw jest pewne wyrażenie logiczne, takie można powiedzieć pytanie i później co ma się stać, jaka wartość ma zostać wpisana, jeżeli jest to prawda, a jaka wartość, jeżeli nie jest to prawda. No więc, moi drodzy, co my tutaj będziemy sprawdzać? Będziemy sprawdzać, ile wynosi suma tych dwóch liczb, ale tak naprawdę tych dwóch cyfr, ale tak naprawdę trzech cyfr. No jeżeli tutaj by się pojawiło jakieś tak zwane przypisanie. No, nie przypisanie, tylko przeniesienie. To sobie tu zapiszmy u góry. Dobrze, to jeszcze tutaj może wyłączę tą funkcję, sobie ją zmażę. Aha, żeby to było dokładnie tak jak w waszym podręczniku, to ja sobie, zobaczcie, zaznaczę to. Trzymam wciśnięty lewy, ups, przepraszam, zaznaczam. Trzymam wciśnięty lewy przycisk myszy. Nie, to jednak nie zadziała w arkuszu kalkulacyjnym online, w Excelu czy w Kalku to by zadziałało, więc ja tu sobie troszeczkę to przeniosę w inny sposób. Nacisnę wytnij, a wkleję to tutaj. Tak, przyniosłem troszeczkę, żeby zgadzały się literki kolumn z tym, co macie w podręczniku. Czyli mamy, albo jeszcze troszeczkę wyżej. O tak. Czyli mamy tutaj, a nie, przepraszam, żeby było tak jak w podręczniku, to już jest dobrze. W tym miejscu. Czyli tu mamy komórki G2, G3, G4. Wracam do mojej funkcji jeżeli. Czyli jeszcze raz. Wstaw, funkcja logiczne, jeżeli. Dobrze, moje pytanie, czy suma tych dwóch cyfr jest większa od 10? Bo jeżeli jest większa od 10, to tutaj musi się pojawić jedyneczka. Natomiast jeżeli nie jest większa od 10, to po prostu ma być zwykłe sumowanie. Więc sobie dodamy te dwie komórki, a właściwie trzy komórki, bo tutaj może się pojawić to przeniesienie. Oczywiście w tej pierwszej niekoniecznie, ale będziemy tą funkcję rozszerzać na działanie innych, żeby zadziałała w innych komórkach, więc już tutaj sobie wpiszę, że to będzie G2, Plus, klikam teraz na tą komórkę G3, oczywiście plus, mogę to też wpisywać ręcznie. Zobaczmy, teraz wpiszę ręcznie, napiszę G4. O tak. Czy te trzy, suma tych trzech komórek jest, no zobaczmy, jeżeli jest mniejsza od 10, tak zadajmy sobie pytanie. Jeżeli jest mniejsza od 10, średnik, to co tutaj ma się zadziać? No to tutaj mają się po prostu te komórki dodać. Czyli mogę też nawet ręcznie sobie wpisać. Niech będzie G2 wtedy plus G3 plus, ups, 3 plus G4. Nie zamykam tego jeszcze, czyli jeżeli jest mniejsze od 10, to po prostu dodaj te trzy komórki. Kolejny średnik. Co w momencie, jeżeli odpowiedź brzmi nie, czyli czy są mniejsze od 10? Nie, to znaczy, że są większe od 10. Co to oznacza? Że na przykład, tak jak tam będzie dalej, 5 plus 7 to jest 13, czyli jaka liczba ma się pojawić na dole? Trzynastka? Nie, ma się pojawić sama trójka. Więc to będzie wynosiło tyle, co suma tych komórek, odjąć 10, bo z trzynastki robimy trójkę. Czyli piszę tutaj G, G2 plus G3 plus G4, ale odejmij od tego wszystkiego 10. Jeszcze raz przypomnę dlaczego. Jeżeli wyjdzie 17 na przykład, to ja na dole nie zapisuję 17, tylko zapisuję u góry jedynkę, a na dole siódemkę. Tak powinna wyglądać moja formuła. Zobaczmy, czy ona zadziała. No tutaj zadziałała. Ale teraz zobaczmy, klikam na tą komórkę, w prawym dolnym rogu pojawia się taki kwadracik, klikam na niego lewym przyciskiem i przesuwam w tę stronę aż dotąd, nie tutaj pod plusika, tylko dotąd. Co to oznacza? Że działanie tej formuły zostanie przeniesione do kolejnych komórek. Czyli zobaczmy, jeżeli ja tu sobie kliknę, to teraz tutaj tam wszędzie, gdzie było G, zamieniło się na F, czyli dodaję sobie te dwie liczby. Teraz zobaczmy tutaj. Dodało 5 plus 7, wyszło 12. No coś tutaj się nie zgadza, tak? Zaraz spróbujemy sobie do tego dojść. Tak, no właśnie. W tej chwili <laughs> się zorientowałem, że przecież to jest dobrze, bo to jest 12, nie 13. Dobrze, można mnie tutaj teraz no, przyłapać na tym, że nie umiem dodawania. Dobrze, że jest arkusz kalkulacyjny, to jakoś może będę tak dodawał od tej pory.
Dobrze, moi drodzy. Oczywiście to nie jest wszystko, co musimy zrobić, ponieważ to jeszcze nie jest wynik tego dodawania. Czego jeszcze brakuje? No tutaj powinno się pojawić to przeniesienie. Czyli tutaj sobie napiszemy przeniesienie. Ups, troszeczkę może inaczej. Rozszerzymy tą kolumnę, tę jedną. Tak, czyli łapię na granicy tu pomiędzy A i B. No może nie dużymi literami mamy. No i tutaj wiemy, że to jest, ups, nie w tym miejscu. Tutaj to jest składnik pierwszy, tu składnik drugi. Zobaczcie, że tu jeszcze się posłużę jednym narzędziem. To nie zostało sformatowane tak jak to, więc kliknę sobie tu, nacisnę na ten taki wałek i tu sobie nacisnę i ten tekst został sformatowany tak jak tamten. Dobrze, tu sobie zmienię jeszcze kolor na jakiś inny. Ok, 0 plus 9. No może zmieńmy tu na jakąś liczbę, taką, która będzie właśnie dawać w sumie ponad 10. Zobaczmy. 5 plus 9, tym razem wiem, ile to wynosi, 14. Więc tutaj zapisujemy czwórkę, ale tu powinna się pojawić jedynka. Tego jeszcze nie mamy, więc stwórzmy taką formułę, która tutaj nam to policzy. Więc klikam w tym miejscu i znów wstawię sobie formułę jeżeli. Wstaw, funkcja logiczna jeżeli. Ok, jak sformułujemy nasze pytanie tym razem? No bardzo podobnie, tylko co ma się zadziać? Tu będzie coś innego, czyli znowu G2 plus G3 plus G4, czy to jest mniejsze od 10? Jeżeli jest mniejsze, no to wpisz tutaj 0, czyli tak jakby nic nie wpisuj, no ale tutaj sobie damy, że jest to 0. Natomiast jeżeli odpowiedź na to pytanie brzmi nie, czyli suma tych trzech komórek jest równa 10 bądź większa od 10, to wpisz w tym miejscu jedyneczkę. Zobaczmy. O, tak, 5 plus 9 to jest 14, czyli 1 i 4. Zobaczmy, że jeżeli tu wpiszę jakąś mniejszą liczbę, czyli może tutaj wpiszę mniejszą.
3, czyli to razem nie daje więcej niż 10, ani więcej niż 10, czyli tu się pojawiło 0. A teraz z powrotem. Ok, czyli to działa, mogę to działanie tej komórki przenieść do następnej i tym razem, słuchajcie, aż dotąd, ponieważ dodawanie tych dwóch liczb również może być ponad 10, tak? Czyli na przykład tu sobie napiszę 8, 8 plus 4 plus 1 to jest 13, czyli 3 i 1 dalej. Brakuje mi, o tu zmienię też kolor, żeby było wiadomo, że to są te przeniesienia. No, czy to już jest prawidłowy wynik? Spójrzmy. Może sobie zapiszę tu same dziewiątki. Czy to jest dobry wynik? 9 plus 9 to jest 18, czyli 8, 1 dalej. 9 plus 9 to jest 18, ale plus to 1 to jest 19, 1 dalej. No, nie mam jeszcze tej jedynki tu na dole. Tak więc tutaj po prostu sobie stwórzmy taką formułę, jeżeli, która sprawi, że po prostu, jeżeli tu jest jedynka, to niech tutaj również będzie jedynka. Jeżeli tam jest 0, to tutaj niech się nie pojawi nic. Więc znowu tu klikam, gdzie ma się to pojawić. Wstaw, funkcja logiczne, jeżeli. Teraz pytanie, czy w tej komórce jest jedynka, czyli czy komórka B2 równa się 1? Jeżeli tak, to wpisz jedynkę. Jeżeli nie, to wpisz 0, albo, bo wiemy, że liczby nie zaczynają się od zera, to po prostu sobie tu wpiszemy nic, a nic wpiszemy w ten sposób. Otwórz cudzysłów, zamknij cudzysłów. Tak? Czyli nie apostrofy. Pamiętajcie, że cudzysłów to z shiftem ten przycisk, bo tak to będą apostrofy, czyli pojedyncze takie kreski, a to ma być cudzysłów, czyli trzymam shift i cudzysłów, cudzysłów, tak? O, w ten sposób. Enter. I zobaczmy, tu się pojawiło więcej, więc jest tak, nie? No ale załóżmy, że tu pojawiają się mniejsze liczby. O, i w tym momencie tutaj nic się nie pojawiło. Również tu moglibyśmy też sprawić, żeby nie pojawiło się nic, ale w książce jest tak, żeby było 0, więc jest 0. Przetestujcie działanie swojego programu. Sprawdźcie, czy na pewno dobrze dodaję.
No zobaczmy, tu będzie 5, a to też nie będzie 4, 3, 2, a to niech będzie 9. 5 plus 5 to jest 10, czyli 1, 0. 4 plus 4 to jest 8, plus to 1 to jest 9, 3 plus 3 to jest 6, tu mamy 0 i przepisujemy 0, 2 plus 2 4, 1 plus 9 to jest 10, czyli 0, 1 dalej i tutaj jest jedyneczka. Czyli wygląda na to, że wszystko działa tak jak należy. O to w tym chodziło. Dobrze, co nam pozostało? Nadajmy tutaj nazwę temu plikowi, czyli klikamy sobie tutaj, piszemy dodawanie pisemne. Zobaczmy, że to się zapisuje automatycznie. Wszystkie zmiany zostały zapisane na dysku. Co możemy z takim plikiem zrobić? No, możemy go na przykład udostępnić nauczycielowi czy komukolwiek innemu. Klikamy sobie udostępnij i tu wpisujemy adres e-mail osoby, której chcemy to udostępnić. I tu mamy możliwości udostępnienia, czy ta osoba może edytować ten plik. Jeżeli chcemy, żeby tylko sobie go wyświetliła, to zamiast tego wybieramy tu, że może tylko wyświetlać, pojawia się takie oko. Albo może wyświetlać i komentować. To pojawi się taka chmurka, tak? Więc no, my dajmy sobie, że nauczyciel może skomentować ten plik. Tu wpiszemy adres, możecie wpisać mój adres szkolny i wtedy klikamy gotowe. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wybaczycie mi tą pomyłkę z dodawaniem. 5 plus 7 to, moi drodzy, jest jednak 12, a nie 13. <laughs> To będziemy o tym wszyscy pamiętać, ja na pewno. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jeśli chcecie, możecie zasubskrybować kanał, skomentować to, jak to Pan nie umie dodawać, czy też polubić. Pozdrawiam. Do usłyszenia.